13 grudnia mija kolejna 42. rocznica ogłoszenia stanu wojennego. Co o wydarzeniach z lat 80. XX wieku wie młodzież?
Wojsko zaczyna wychodzić na ulicę i no nie wiadomo, co będzie dalej. Wszyscy oglądają telewizję i przemówienie wtedy.
No, stan wojenny przede wszystkim z wieloma rygorami, jakie były tam.
Z wojskiem, które po prostu wchodzi do miasta, żeby spacyfikować jakieś strajki albo bunty.
Brak wolności słowa.
Jaruzelski tak naprawdę bezprawnie wprowadził sam stan wojenny. Ludzie nie mieli tutaj nic do mówienia.
Wydaje mi się, że to jest bardzo aktualna historia, którą warto znać, a przede wszystkim być z nią na tyle dobrze zaznajomiony, żeby po prostu nie wzbudzać powszechnego wstydu, jeżeli zostaniemy zapytani o jakieś wydarzenia.
Ludzie przeciwko władzy walczyli i to było właśnie to najgorsze. Ludzie się nie zgadzali z tym, co mają w własnym państwie.
O stanie wojennym rozmawialiśmy na dziedzińcu Bielskiego Zamku Sułkowskich, gdzie rozpoczynała się gra miejska Tropami Solidarności.
A właśnie gra miejska Tropami Solidarności jest takim wydarzeniem, które można dobrze przygotować do potencjalnej właśnie odpowiedzi na pytania dotyczące tego działu historii.
Najpierw spróbujemy zająć punkt E, tam szybko zrobić zadanie.
Mówię, 11 pierwsza.
Tak,
I potem się wrócimy, jedynka B, E, siódemka F, G, 5 i potem lecimy do...
Analizując przykład, analizując klucz, macie hasło dnia. Póki co brzmi ono kompletnie chaotycznie, ale myślę, że jeśli złamiecie sposób szyfrowania, to bez problemu je odgadniecie. Jest to już szósta edycja gry miejskiej Tropami Solidarności. Spotykamy się siódmy rok, tylko raz nie udało nam się jej zorganizować ze względu na wszystkim wiadomą pandemię koronawirusa. Dziś spotykamy się znowu w grupie ponad 10, a nawet 15 patroli, które razem działają po to, żeby uwolnić internowanych i więźniów politycznych. Jak zwykle wspominamy wprowadzenie stanu wojennego.
A wiecie, jak się nazywała wtedy partia, monopartia komunistyczna, która wtedy rządziła od 1945 roku, 1944 roku Polską? Polska Zjednoczona Partia Robotnicza.
W grze miejskiej Tropami Solidarności na bielskich ulicach wzięło udział 13 zespołów złożonych z uczniów 8 bielskich szkół ponadpodstawowych.
Lećmy po czerwony.
Oj, chyba się nie zmieścimy.
Dobra, dajesz, wejdziesz najwyżej na to.
C, O.
Jeśli chodzi o uczestników, jest to około 50 osób, ale drugie tyle praktycznie, bo około 30 do 35 to osoby, które stoją za organizacją. Punktowi, milicjanci czy organizatorzy siedzący w biurze, którzy cały czas koordynują grę.
Możecie kontynuować.
Poznawanie naszej historii to jest też pewien kontakt z naszymi dziadkami, z babciami, co też poprawia naszą relację i możemy też w tym wzrastać wspólnie.
Przede wszystkim jest to fantastyczna okazja, żeby poznać historię, żeby poznać wspaniałe historie ludzi, dzięki którym dziś jesteśmy i żyjemy w wolnym kraju, dzięki którym nie ma cenzury, nie ma rządów totalitarnych. Dzięki temu my możemy wygłaszać opinię bez względu na to, za kim głosujemy i kogo popieramy.
Teraz jest bez anteny chyba, ale to się da ustawić 235 i ultra, to było ultra.
Pisaliśmy na maszynie zagotowane wiadomości.
Tak, mimo tego, że tutaj
Maszyna jest taka, jaka jest.
Z.
To powodzenia.
Okropnie.
Szczerze, było bardzo przyjemnie, dużo ciekawych zajęć było. Moim ulubionym to było pisanie na maszynie, bo głównie, nie będę ukrywał, było to moje najskrytsze marzenie, żeby napisać na takiej starej, klasycznej maszynie.
Jakie wrażenia po zakończeniu?
Super, niesamowita gra, naprawdę bardzo polecam każdemu, który spróbował, można się wiele dowiedzieć i no super zabawa.
Naciągamy emulsję światłoczułą i naświetlamy wzór, który chcemy jakby wydrukować. Dodajemy do tego farby i za pomocą rakli naciągamy farbę na miejsce druku i jednostajnym ruchem przeciągamy raklą farbę i nadruk przechodzi, i farba przechodzi tylko tam, gdzie jest naświetlony nadruk.
Warto. Ta opaska też właśnie ręcznie była robiona od zera praktycznie. Ten tutaj plakat tak jakby.
Uważam, że bardzo warto brać udział w takich grach miejskich, dlatego bo dużo się dzieje, można kogoś poznać. Zawsze możemy zobaczyć, jak w starych czasach to szło, jak to się działo, jak protestowali ludzie.
I trzeba podnieść do góry ręka i odkładasz.
Odparkowywuję.
Myślę, że też są tutaj aspekty edukacyjne, które myślę bardzo warto poznać, jak to życie faktycznie wyglądało wtedy za czasów stanu wojennego.
Nie masz nędzarzu Judo, byś drogość Panu zaniósł. Pierzchły książęta Judy, jako baranów stado.
Bez Solidarności!
Nie ma wolności! Bez solidarności! Nie ma wolności! Bez solidarności!
Za chwilę, dosłownie za parę minut, rozpocznie się tutaj pikieta w imieniu i za więźniami politycznymi, którzy zostali internowani. Jednocześnie wspomnimy pamięć tych, którzy w czasie tych internowań zginęli, ale także tych, którzy są dzisiaj więzieni na terenach Białorusi, Rosji i innych państw totalitarnych. Musimy o tym pamiętać, bo wolność nie jest nam dana raz na zawsze.
Bez solidarności głośno! Nie słyszę! Nie ma wolności! Bez solidarności! Nie ma wolności! Bez solidarności! Solidarność!
Ale powiedziałem, że ta gra się tutaj kończy. I ona się kończy nie tylko w sensie fizycznym, że to jest ostatni punkt, ale kończy się również w sensie symbolicznym, bo teraz chcę wam coś powiedzieć, co nie jest grą. Chcę wam powiedzieć coś, co jest naprawdę, coś, co jest rzeczywistością cały czas. Myśmy teraz robili rekonstrukcję historyczną. Można powiedzieć, bawiliśmy się w manifestację, tak, przygotowanie manifestacji w obronie więźniów politycznych. Ale oni naprawdę są. Mamy to szczęście, że mieszkamy w Polsce, gdzie od 30 lat już nie ma więźniów politycznych. Ale tysiące więźniów politycznych na świecie jest więzionych. Ludzi, którzy poszli do więzienia nieraz na długie lata, nieraz na całe życie, z powodu swoich przekonań, poglądów, z powodu tego, że krytykowali władzę.
Grę Tropami Solidarności zorganizowało Stowarzyszenie Podbeskidzie Wspólna Pamięć wspólnie z Zarządem Regionu Podbeskidzie NSZZ Solidarność i Instytutem Pamięci Narodowej.
Z wynikiem 98,5 punkta znalazł się znany nam już patrol, czyli W znak Wiktorii.
Podsumowanie gry miejskiej nastąpiło w siedzibie Podbeskidzkiej Solidarności. Poznaliśmy tu drużyny, które zdobyły tego dnia najwięcej punktów, a oto zwycięzcy, drużyna o nazwie Solidarni w bólu.
Nazywamy się Solidarni w Bólu. Ta nazwa powstała dlatego, że my jako osoby solidarne w swoim gronie, nazwijmy to znajomych, no po prostu w bólu musieliśmy przejść przez to zimno, aby zostać wygranymi.
Trudno było?
Dosyć ciężko, patrząc na warunki, ale jednak daliśmy sobie radę.